Dobra, prezentacja aut.
Cio.
Y, Masakro, to jest Kuruma opancerzona, T dwadzieścia, Infernus. A to co to jest? To jest ten cały...
To jest Feniks.
To całe auto Michaela? A, Fug Fugitive.
To jest Fugitive.
Ej, dobra, ale ogar tutaj.
Eee, to jest Windsor.
Nie strzelaj tymi flarami.
Mm, Elegy, Jester. O ludzie, jakiś koleś mnie połkuje, ale zaraz go przerzucę. Eee, a to co? To jest Masakro czy też Elegy? A, Masakro.
Masakro.
Czekaj, to gdzie było to Elegy? A może sobie pomyliłem ten.
Pojechało.
Eee, to jest ten Vapid, tylko kurde nie wiem, czy to jest ten...
Sand King, Sand King.
E, czy nie wiem, czy to czy, ale to jest S W B czy X X L?
Sand King to jest. S W B, S W B to jest.
Okej.
Nie, to nie jest X L K.
T dwadzieścia, o, fajnie stuningowany ten, e, to jak się nazywało? Wypadło mi też z głowy.
Ej, już psiarnia przyjechała.
Ozyrys?
Nie, ten...
Bagiety jadą.
Ten opancerzony.
Panowie, bagiety.
Insurgent.
Insurgent właśnie.
Insurgent.
O, król na zamku będzie.
A to na razie nie robimy akcji.
No i już.
Dobra. A do kiedy będzie gra?
Dobrze, no wiedziałem.
Nie wiem.
Znajdzie typa, który będzie zabijał.
Kurde, ale ja tylko muszę tutaj unikać, żeby mnie nikt nie potrącił. Dobra, czekajcie, co to jeszcze mamy? Masakro, Zentorno.
Ej, stańmy wszyscy i...
Michał, co to masz za samochód?
After?
Aha, okej, dobra, fajnie wygląda. Tu jest Z-Type, Comet, ee, to jest Windsor, tak? Tak, to jest Windsor.
Tak.
Tutaj T dwadzieścia.
Chodźcie się wszyscy wprosimy do jednego domu.
Ty właśnie, chodźcie, chodźcie do mnie na chatę. Ej, ciekawe ile na chatę <laughs> ten można pomieścić.
Nie, to zaproś mnie do sesji, okej?
Zaproś wszystkich i zrobimy sobie selfie.
Weź mnie zaprosić.
Dobra, jak się do mieszkania zaprasza, bo już nie pamiętam. Aha, zaproś do mieszkania.
Przez, przez menu
Menu.
Weź nie strzelaj, Diamond, jakbyś mógł.
interakcji możesz.
Kucharski, Razor, Sepu,
Jaki jest limit w ogóle?
Dziękuję.
Sebastian, Sustajnie, Sinedzior, Wojnarek, Kupson, Tyciowski, Wielmożny, Uniwersal, już Michał Krzychu, Bartek,
Wyłączcie tryb pasywny.
Ale...
Norbi, mister Sheo, Lepe, Diamond, Joza, Kuba.
O kurde, ale
Powychodźcie z pasywów.
No, włączcie pasywkę.
Ini.
O, ile nas tu jest?
O, nie, nie, to jest moje, to Moje, wypiłem.
E, ty jeszcze, Michał, od ciebie waliło, tak?
Tak.
Czekaj.
To to melo.
Ale
Jak się robi te takie różne...
Ja się przekąski kupione.
Te takie te...
Dobra, szybko Michał wbijaj, bo...
Właśnie, przekąski trzeba
Caps lockiem chyba.
Okej.
Bo chcę innych jeszcze zaprosić. Jak wbijesz, to powiedz.
Dobra. Okej, już dostałem zapro.
Jak, ty, kto to tutaj, kto ma maskę z sowy?
Pójść Diamond trzy męk, okej.
Ej, to za ile dodasz?
A jakie masz nick?
No dobra, trzeba zrobić tę listę obecności, serio.
Okej.
A czekaj, ty jesteś u mnie na sesji?
Bo tak trochę się robi zapierdziel.
Jeszcze mnie nie ma.
E, czekaj, jesteś u mnie na sesji czy nie?
Wcześniej mnie wywaliło, jestem na jakiejś innej teraz.
A jaki masz nick?
Hepinczu kropka p l.
Pinczu, jesteś u mnie w znajomych czy w ekipie?
Znajomych.
Okej. Michał, ty dołączyłeś?
Tak,
Jesteś u mnie na chacie czy nie?
jeszcze nie.
Wszyscy pod prysznic!
To poszło, poszło
Dobra, przyszło.
Za zapkę.
Ej, halo, co ten gość robił ciebie w sypialni?
Okej.
Ej, kto mi roz...
Masz tu dark rooma?
Kto mi butelki rzuca? Zachowywać się. Kurde, syf robicie.
O, cześć Unicorn.
O, siema.
Żeśmy się tu spotkali akurat. O, cześć kobieta. Tak w łazience, w kil, znaczy w sypialni.
Ja nie mogę.
Lasera jeszcze mam jakiegoś.
Boże, ile nas tu jest?
Ktoś tu- A kwiecik już się chwieje. Kwiecika już buja.
Weźcie, wywalajcie te wszystkie te przekąski, które macie.
Ej.
<laughs> Czekaj, w łazience wszyscy jesteście?
Zróbcie taki bajzer.
Kurwa.
A znowu sprawdzacie pojemność prysznica, tak? <laughs> No, ja, jak zwykle. Dobra, ej, ale wszyscy za mną chodzą.
Tak. Tak jak ostatnio.
Totalnie.
Ojej, ile butelek.
No, żeście mi syf, syf robicie, ale będę miał sprzątanie, Michał, chociaż mi pomóż później w sprzątaniu tego bałaganu.
Boże.
No.
A,
Ale tu fajek leży.
o, butelek, fajek.
Paczki po czymś.
Po czymś.
Jaki syf się zrobił. O kurde, ale moja postać może pić?
Ej, weź Wini zaproś.
Czekaj, gdzie to się robi? Akcja...
Ten.
To się robiło w tym, menu interakcji, tak?
No.
Akcja, przyślij buziaka, zapinanie, to jest to? Już nie pamiętam. Wypij e-kole.
Nie wiesz, masz kogoś zaprosić.
Wypij pisłasera. Nie chce mi wypić tego, ani coli, ani pisłasera, ani nie chcę palić. O co kama? Dlaczego moja postać nie chce wypić, a nawet e-coli?
Twoja postać jest zdrowa.
Bo twoja postać jest niepełnoletnia.
Prowadzi zdrowy tryb życia.
Moja postać jest abs abstynentem.
<laughs> Jaki syf?
Dodaj mnie do domu.
Jak do nam?
Ale serio, syf masz trochę.
Weźcie, weźcie poróbcie zdjęć. Potem na grupę się wrzuci. Czy.
Czekajcie, ja wrzucę na fanpage.
Dobra.
Aha!
Co najpierw wyścig jakiś?
Wszyscy się tu do selfie ustawiają.
To czekaj. Róbcie mi to.
Kurwa.
Boziu. <laughs> Jaki gangbang.
Ile tu...
Ej, ja wszystkich nie uchwycę.
Ej, czemu mi się aparat nie chce włączyć?
Jeszcze ja, jeszcze ja.
Wszyscy jak się do zdjęcia ryją.
O kurde. Ale fajny selfie, jak podoba mi się. A jak się zapisuje go? Okej, zapisywanie zdjęcia w galerii. Dobra.
Tylko potem musisz go jeszcze do, prześlić, przesłać do Social Cluba.
Wiem, wiem, wiem. Jak się już w galerię wejdzie.
Lewym kontrolem.
Czekajcie.
Wszyscy łapy w górę, nie?
Wszyscy łapy w górę, no.
Okej. Hyc.
Są jakieś jeszcze inne to takie emotki, coś takiego, emocje? W sensie, nie wiem, coś można coś zrobić innego, czy tylko ta ręka w górę?
W menu interakcji jeszcze coś jest.
Można chyba jeszcze.
O, interakcja.
Jeśli chodzi o tą rękę, to nie.
Ja nie mogę, jaki tutaj syf od tych butelek. Takie domówki to jeszcze chyba w G T A nie było.
Ale ortografię to też.
Kto, kto tego debila odpalił w telewizji? <laughs> Zwariowaliście? Kurde. Michał, leć po miotłę, trzeba posprzątać. <laughs> O kurde.
O, tylko gdzie mam iść?
<laughs> Czy wszyscy są ten?
Ale jest napruty.
Ile jest na w ogóle nas na sesji? dwadzieścia siedem, a to, a to zaproszę kogoś.
Tu jest burdel.